Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest trochę nietypowy odcinek, bo jeszcze takiego odcinka na moim kanale nie było. Jak widzicie, coś mam w prawym górnym rogu, jest tutaj wykrzyknik. Za chwilę sobie do tego przejdziemy, ale jeszcze na początku zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków. I myślę, że w sumie już możemy sobie tutaj szybko przejść do właśnie, można powiedzieć, tej wiadomości. Nie bez powodu też mam tutaj ustawionego Edgara na samym początku, ponieważ dostałem tutaj skina do Edgara przedpremierowo, powiedzmy. Bo tego skina nie można jeszcze kupić. Twórcy od Supercella, którzy mają współpracę, dostali właśnie takiego skina za darmo przedpremierowo, bo jak widzicie, tutaj jest Edgar w sklepie za 2 dni 15 godzin, a ja tak naprawdę mogę go już sobie tutaj, tak jak mówię, kolejny raz przedpremierowo odebrać, także myślę, że już bez przedłużania sobie go tutaj odbiorę i na pewno sobie zagramy, bo myślę, że tutaj mogą się ludzie zdziwić właśnie, wiadomo, no nie ma go w grze, także ja już sobie go myślę, że tutaj będę odbierał. Dostałem go, jak widzicie, 19 minut temu i od razu tutaj siadam, nagrywam. I oczywiście też tu macie napisane darowane przebranie, szybki Edgar. Ja już sobie tutaj klikam odbierz i odbieramy tego nowego skina. I mamy szybkiego Edgara odebranego. Tu jest fajnie, bo jeszcze takiego odcinka na moim kanale nie było. Jest to w sumie pierwszy skin, który dostałem od Supercella tak za darmo totalnie. Także jeszcze przedpremierowo, no bo tutaj jednak jest to fajne, że powiedzmy tego skina jeszcze nie ma dostępnego dla wszystkich, a już niektórzy tutaj twórcy, którzy mają współpracę z Supercellem, mogą sobie nim pograć. Ja sobie go już tutaj wybieram, odebrałem go, dobra, i teraz można sobie go odebrać. Skin się prezentuje oczywiście tak, tutaj wiadomo, animacja zmieniona, więc zobaczymy w ogóle, czy on jeszcze w sklepie tu jest. Nie, jak widzicie, już go tutaj w sklepie nie ma, także myślę, że możemy sobie iść zagrać tutaj kilka gierek, tylko na czym byśmy mogli tu zagrać? I mamy solo konkursowe i jest jeszcze tutaj gorąca strefa. Wiecie co? Pójdziemy sobie na gorącą strefę, zobaczymy, jak tam pójdzie. No i zaczynamy, pokręcimy się oczywiście. Okej, udało się tutaj prawie tego ubić Primo, niestety padłem. Jak widzicie, tu jest zwykły Edgar, ja sobie na niego skaczę, pokręcimy się. Aj, tutaj Primo chyba nie rozumie, bije mnie, ale nieważne, ważne, żeby tutaj pokazać tego skina, właśnie pograć sobie tym skinem. Tak jak mówię, jeszcze tutaj nikt nie ma do niego dostępu, tylko tutaj osoby, które mają współpracę, które właśnie dostały tego skina. Mi się udało właśnie go dostać, więc fajnie. Okej, czekajcie, skoczymy sobie tutaj, a i nie udało się przeskoczyć, tego Mortisa ubijamy i skoczymy sobie tutaj, pokręcimy się oczywiście. Okej, niestety zostałem tutaj ubity, ja się jakoś tutaj za bardzo na grze nie skupiam. Okej, ubijemy może tego Edgara jakoś tutaj.
Dobra, mamy już tutaj, która jeszcze? Tu jeszcze ta strefa, dobra, gadżet odpalamy. Okej, dobra, mamy sobie tutaj wygraną, w sumie pierwszą grę nowym skinem. Oczywiście na chodzenie konkursowym. Jeszcze zobaczymy sobie, a tutaj jest taka sama animacja jak na właśnie na wybieraniu postaci w lobby, także fajnie. Jeszcze możemy sobie w sumie zobaczyć tutaj animację przegranej, bo też wydaje mi się, że tutaj będzie się różniła. W sumie na solo możemy sobie przejść, albo wiecie, jeszcze raz tego tutaj chodzona zagrajmy i polecimy sobie, myślę, że solo i powinno tutaj być git, także zobaczymy, czy tutaj wyszuka, czy będzie trzeba zrobić cięcie. Okej, jest, mamy tutaj wyszukane bez cięcia, więc fajnie. Okej, no i mamy tutaj kolejną gierkę. Ulta oczywiście ładuje. Ciekawe, czy tu się ktoś pokręci, tylko ubiję sobie tutaj tego. Aj, niestety nie udało mi się go ubić, tutaj mnie ubił, ale nic nie szkodzi, lecimy sobie tutaj. Oj, ten kar gadżetuje, dobra, skoczymy sobie tutaj. Dobra, czy tą Rosę? Dobra, Rosy się nie uda. Oj, chyba tutaj padnę, ale mam kolejnego ulta, więc fajnie. Ta jedna strefa, oj, już niestety jedną strefę przejęli, ale w procentach wygrywamy my. No tutaj z tą Rosą będzie problem, żeby ją ubić. 3000, 2000 HP. Fajnie, jakbym się zrespił tam w tej strefie. O, jestem. Okej, no i mamy tutaj strefę przejętą. Jeszcze tylko ta strefa nam została do przejęcia. Oj, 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 niestety Rosa jeszcze z tarczą. Więc okej, dobra, skoczymy sobie. Ona tutaj tego ulta, no można powiedzieć, zmarnowała. Dobra, ja w sumie też, ale trochę ją obiłem. Szkoda, że nie możemy przejść do tej strefy, ale jeszcze raz się tutaj respię, więc jest dosyć fajnie. Jeszcze na tarczy to sobie ubijemy tą Rosę, skoczymy na tego Rico. Oj, niestety, jeden hit, jednego hita brakło, żeby ubić tego Rico. No niestety się nie udało. Dobra, naładujemy ulta na Rosie. Oj, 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 nie udało się skoczyć. Dobra, teraz, ale chyba za mało HP, żeby tutaj skakać na tego Rico. Ale nie, udało się go porobić i chyba mamy wygrany tutaj drugi meczyk na chodzenie. Wyślemy sobie emotkę. Oczywiście tutaj do Edgara. O, i udało się ten Star Playera zgarnąć, więc dosyć fajnie. Naprawdę fajnie ten skin wygląda. Fajnie, że udało się go tutaj zgarnąć też za darmo. I tak jak mówiłem już przedpremierowo, bo tutaj jednak nie są dostępny, więc dosyć fajnie. Ja tutaj raczej z nimi nie będę grał, więc teraz polecimy sobie na solo i zobaczymy, jak tutaj na solo pójdzie. Mam nadzieję, że uda się coś tutaj wygrać. Wiadomo, tutaj nie chodzi o w sumie wygrane, tylko bardziej, żeby potestować, pograć tym skinem, pokazać tego skina i w ogóle także krótkie cięcie i widzimy się w gierce. No i mamy już tutaj grę, jest Primo, jest Bo i jest Max. Nie będę ich bił, po prostu tylko się pokręcę, mam nadzieję, że ten Primo nas nie ubije. Pokręcimy się oczywiście. Dobra, dobra, kręcimy się, teamowanie się na konkursowym jest tutaj fajne. Okej, nie wiem, czy ten Primo powiedzmy zauważył, że mam tego skina i mnie bije, po prostu pokazuje na mnie. Czy po prostu tak o, czekajcie, pokręcimy się.
Myślę, że całą grę się kręcić nie będę, ale myślę, że na razie można. Jak widzicie, tutaj już trochę tych postaci się zebrało. No i niestety Surge mnie tutaj oszukał. Primo chciał go dobić, niestety Surge się tepnął, więc trudno. No niestety zostałem ubity, więc lecimy sobie z drugą gierką. Myślę, że tutaj jeszcze tą gierkę mogę sobie zagrać i zobaczymy, jak tutaj będzie. No tutaj było fajnie, wszyscy się w sumie kręcili, ci co byli. Niestety Surge tutaj mnie ubił, więc lecimy sobie z drugą grą. No i standardowo widzimy się po cięciu. Okej, no i jesteśmy. Myślę, że to będzie ostatnia gra. Myślę, że takie powiedzmy w sumie 4 gry wystarczą. Czekajcie, bo tutaj jest za dużo osób. Pokręcimy się. Okej, dobra, udało mi się przeżyć. Czy ten Frank mnie ubije? Dobra, on skoczył gdzieś. 4 graczy tylko zostało. Okej, tu jest Frank i Primo, ja sobie do nich skoczę. Okej, jest w sumie ten sam skin Primo, co był wcześniej. Oj, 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 tutaj Frank chyba rozwala mapę. Dobra, pokręcimy się. A i tu niestety nie mam do Edgara żadnych emotek. Pokręcimy się, żeby go tutaj tylko nie ubić. Skoczymy sobie oczywiście. Tutaj chyba Primo zauważył, że jest tutaj nowy skin. Czekajcie, pokręcimy się trochę szybciej. Dobra, pokręcone, idziemy tutaj za tym Frankiem. O, i tutaj jest kolejny Edgar. Oj, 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 niestety ten Edgar mnie ubił. 19 power cubesów, on tutaj chyba raczej na wygraną chce grać, ale nieważne, tutaj znowu, powiedzmy, tak jak było w poprzedniej grze, tutaj Primo był zainteresowany, że tak powiem, niestety zostałem ubity. Także wychodzimy sobie, jeszcze na sam koniec zobaczymy sobie, jak wygląda animacja przegranej gry. Dobra, ja już tutaj zginąłem, teraz zobaczymy sobie, jak wygląda animacja właśnie przegranej, także wychodzę i animacja przegranej gry prezentuje się właśnie tak. Myślę, że dosyć fajny skin, także wychodzimy sobie teraz z gry, wychodzimy i myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, powiedzmy z testowania tego skina. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i dajcie znać, czy podoba wam się ten skin, czy będziecie go sobie kupować. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!